Witam Cię serdecznie. Przedstawiam Ci dzisiaj program pielęgnacyjny Satynowe Dłonie. Co w nim takiego wspaniałego i dlaczego warto go polecić? Gdy masz suche ręce, wysuszone, gdy masz problemy z szorstkością dłoni, ten zestaw będzie idealny dla Ciebie. Co w nim takiego wspaniałego i dlaczego go nazywamy programem pielęgnacyjnym? Dlatego go nazywamy programem pielęgnacyjnym, gdyż są to trzy produkty, które są, współgrają ze sobą i są połączone ze sobą. Ich działanie jest połączone, czyli musisz zastosować wszystkie trzy produkty, aby uzyskać pożądany efekt. Co, zaraz przedstawię Ci teraz po kolei każdy produkt. Pierwszym produktem jest to krem zmiękczający, który zawiera glicerynę, która powoduje to, że Twoja skóra jest zmiękczona, przygotowana na kolejny krok. Drugim krokiem jest peeling, który złuszcza Twój naskórek, tak samo jak na twarzy, złuszcza je na dłoniach. I trzecim krokiem jest krem. Jest nazywany też również kremem sekretarek, gdyż jego wchłanianie po po zastosowaniu tych dwóch produktów wcześniejszych jest rewelacyjne i bardzo szybko się właśnie wchłania. Teraz opowiem Ci o składzie, co one zawierają. O, o, zawierają te produkty olejek z pestek dyni moreli, czyli kwas linolowy, witaminę E, E, masło shea, które wpływa bardzo, zmiękcza i redukuje, rozjaśnia i właśnie redukuje e, zaczerwienienia i daje dodatkowego nawilżenia. Olej słonecznikowy, kwas omega trzy i witamina E, które zmiękcza i nawilża naszą skórę, co powoduje, że jest później właśnie bardzo nawilżona i nie masz efektu wysuszenia. Mikrogranulki, które są zawarte w peelingu, złuszczają Twoją skórę i dlatego właśnie ten, te produkty są polecane do, dla osób, które mają bardzo y, suchą skórę i mają bardzo duże problemy właśnie z, y, z skórą na dłoniach, która im się bardzo wysusza. Po zastosowaniu tych produktów będziesz miała mega nawilżone dłonie, nie będziesz miała uczucia szorstkości na dłoniach, ani takiego uczucia jakby papieru ściernego. Więc jeśli masz ochotę, daj znać, a opowiem Ci jeszcze więcej o szczegółach. Jeśli również masz ochotę, również możesz otrzymać ode mnie próbeczki do przetestowania. Napisz w komentarzu. Pozdrawiam.